Tym razem porozmawiajmy o zdrowiu. Po raz pierwszy w życiu byłem u kardiologa, ale nie dlatego, że musiałem, tylko że chciałem. I wniosek początkowy jest taki, ilu z nas by polepszyło swoją sytuację zdrowotną, gdyby chodzili do lekarza w sposób profilaktyczny. Jak wiemy, służba zdrowia w Polsce ma się różnie, ale na moim przykładzie chcę pokazać, że też może być świetnie. Mianowicie w te wakacje, lato dwa tysiące dwudziestego czwartego, udałem się najpierw do lekarza rodzinnego, dostałem skierowanie do kardiologa i tak jakoś przypadkowo znalazłem się w placówce w Poznaniu i jestem bardzo zadowolony, bo wizyta trwała łącznie no, z krótkim oczekiwaniem półtorej godziny i mam zbadane serce w sposób, uważam, właściwy. Mianowicie pan doktor nauk medycznych najpierw zrobił oczywiście standardowo wywiad, potem miałem badanie echo, z którego wynika wnioski: graniczny wymiar aorty występującej i opuszki, kurczliwość obu komór prawidłowa, bez istotnych wad zastawkowych. Aczkolwiek podczas badania pan doktor też stwierdził, że mam, można powiedzieć, duże serce, ale w tym znaczeniu, o, przerośnięte, ale spokojnie, to nie są złe informacje. Mówi, że u osób, które uprawiają intensywnie sport, tak się po prostu dzieje. Więc to nie jest jakiś tutaj problem dla mnie zdrowotny, ale spokojnie zobaczymy, co jest dalej. Przy tej sposobności również mam raport z elektrokardiograficznego badania wysiłkowego. Tu są wyniki i wnioski. Bez większych dolegliwości oraz bez istotnych odchyleń w E K G. Wnioski, z tego co czytam, próba ujemna. No jak to wyglądało? Wszedłem bez żadnego przygotowania na bieżnię, ale co ciekawe, to nie był bieg, lecz chód, szybki chód. To były trzy etapy, trwały one osiem minut i dziewięć sekund, czyli tak raczej standardowo. No i było tutaj badana moja wydolność. No w tym trzecim etapie um, ciśnienie wskoczyło wysoko, a to jest ważne, ponieważ chodzi o to, na ile mogę biegać intensywnie. Bo właśnie chcę powiedzieć, że całkowity cel tej wizyty to kwestia, czy ja mogę forsować swoje tempo zdrowotnie, czy nie. I te badania na pewno pomogą. I tu mamy różne wskaźniki, które mogę akurat pokazać, bo niektórych oczywiście badań nie trzeba, a wręcz nie wolno w internecie ukazywać.
czy przedstawiać szerzej. Natomiast tutaj nic złego nie widzę. I e, jakie są wnioski, rekomendacje? Regularne pomiary ciśnienia tętniczne, tętniczego, przepraszam, zapisywać w dzienniczku i okazywać na wizytach lekarskich. Tutaj jest kwestia właśnie mego ciśnienia. W okresie nastoletnim <clears throat> owszem, miałem ciśnienie podwyższone, potem raczej nie przypominam sobie, żeby było coś nie tak. Jak zacząłem biegać, to te ciśnienie się bardzo ładnie uregulowało. No, podczas tej wizyty lekarskiej też biegłem, żeby się nie spóźnić. To też jest jakaś sytuacja pewnie stresowa, bo też zależy nam, żeby ta wizyta u lekarza była prawidłowa, więc tak sobie tłumaczę, ale nie chcę też bagatelizować, że to nie jest jakiś tam problem. Próba wysiłkowa się odbyła. Pod koniec miesiąca mam mieć holter E K G i R R, tak jest napisane, i badania laboratoryjne, które posiadam, i dzięki temu będzie pewien obraz mojej sytuacji zdrowotnej pod kątem serca. Hmm, oczywiście to też jest punkt wyjścia do lekarza sportowego, tak to ujmę, bowiem tak naprawdę lekarz sportowy mógłby dać mi już takie stuprocentowe zalecenia, w jakim tempie mogę biegać. A o co chodzi? No chodzi tutaj głównie też o puls i o tworzenie się, jeśli dobrze powiem, tak mówię tutaj z głowy, kwasu mlekowego, bo jeśli uprawiamy sport, każdy z nas ma pewien pułap, który jest adekwatny do naszego wieku, zdrowia, trybu życia, jedzenia i to powoduje, na ile możemy sobie pozwolić. U mnie te tętno, pan doktor powiedział, żeby było najlepiej tak bezpiecznie, a raczej treningowo sto czterdzieści sto sześćdziesiąt, max to gdzieś tak sto osiemdziesiąt, natomiast są sportowcy, którzy daleko sięgają ponad dwieście, ale jestem amatorem, więc zupełnie spokojnie do tego podchodzę. Chcę jeszcze podkreślić, że na razie to wygląda dobrze i w zasadzie od piątej klasy technikum, proszę dobrze słuchać, nigdy nie byłem na L cztery. Co to znaczy? To kwestia taka, że nie opuściłem lekcji, potem zajęć czy pracy w szkole. I to trwa i trwa i trwa. Ale jestem świadomy, że to się może zmienić, ale póki co dziś, na dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, taka jest rzeczywistość. I to wynika z mojego podejścia do życia, etosu, który panuje w naszej rodzinie, etos pracy, etos Wielkopolanina, czyli no pracuję, pracuję, pracuję. No, na zwolnienia nie chodzę. No tak na przykład tutaj przez wiele lat robił mój tata, mama zresztą też, dziadkowie.
Ale też podchodzę do tego wszystkiego z pokorą, bo może przyjść taki moment, że no, zdrowie podupadnie. A ktoś by powiedział, no niemożliwe, no jak przecież przez tyle lat nie być na zwolnieniu L cztery. Są tacy ludzie, przynajmniej w Polsce też czytałem. Natomiast u mnie to było takie, miałem lekkie przeziębienie, to stety, niestety chodziłem te zajęcia, gdzieś tam się chowałem, jak mi tam leciało z nosa, no to do końca nie było dobre, bo ktoś by powiedział, o zaraz będzie zakażał inne osoby. No nie, no aż w takim stanie to nigdy nie byłem, żebym przesiedział na zajęciach czy w szkole i roznosił choroby w ten sposób. Jakoś tam weekendami potem siebie doprowadzałem. A tu proszę zobaczyć, na koniec znowu pojawiła się ekipa skyrów, jogurt pitny. Kto ogląda mój kanał regularnie, to pamięta, że na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku była taka akcja. No ale to była promocja. I ja dzwoniłem później do firmy, do centrali, do Piątnicy i powiedziano, że wakacje znowu będzie produkcja litrowych skyrów. No i proszę, dotrzymano słowa, jeżdżę po tych Aldi, po całym Poznaniu, Kopernika, osiedle Stefana Batorego, Leszczyńska, no i jeszcze mam w planach dwudziestego ósmego czerwca, no tutaj dwadzieścia cztery butelki, w tym tylko jedna wypita, bo to jest jeden rząd, drugi i tam się zaczyna trzeci. No takie mam podejście. Skończyłem technologię żywności na poziomie technikum, ale to była doskonała nauka i przygotowanie do życia dorosłego i od tego momentu no, regularnie staram się dobrze jeść. Mam jakieś takie wypaczenia ku słodyczom, ale jeśli chodzi o żywność, myślę, że trzymam formę. Jestem już ponad pięć lat wegetarianinem, a tak naprawdę biegam regularnie gdzieś od roku dwa tysiące szesnastego, więc to wszystko mi się ładnie komponuje. Też trenuję trochę na mięśnie, ale to nie jest taka siłownia klasyczna, więc chciałem się podzielić takim obrazem i przesłanie, takie memento. Badajmy się profilaktycznie, bo to jest ważne, aby nie było za późno, bo niestety najczęściej trafiamy do lekarzy, tym specjalistów, gdy już organizm domaga się ogromnej ingerencji.